Niezwykle zmobilizowani gospodarze odrabianie strat rozpoczęli bardzo szybko. Po trzech gonitwach Anioły prowadziły już trzynaście do pięciu. Tym samym stopniała prawie połowa przewagi uzyskanej w Lesznie. Sygnał do ataku dał w biegu czwartym Janusz Kołodziej, który plecy pokazał samemu Ryanowi Sullivanowi. Trzeci linię mety minął Kamil Adamczewski i goście wygrali cztery do dwóch. Przed ósmą gonitwą miejscowi mieli sześć oczek przewagi. Nadarzyła się więc okazja do rezerwy taktycznej. W miejsce słabo spisującego się Adama Skórnickiego na torze pojawił się Troy Batchelor. Australijczyk wespół z Jarkiem Hampelem pokonali podwójnie Ryana Sullivana i Kamila Pulczyńskiego. Na półmetku zawodów wynik brzmiał dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech i Unia była coraz bliżej finału. Unibax broni jednak nie złożył. Zwycięstwa pięć do jednego w biegach dziewiątym i jedenastym sprawiły, że podopieczni Sławomira Kryjoma i Jana Ząbika uzyskali dziesięciopunktową przewagę. Najmilej leszczyńscy kibice będą wspominać dwunastą gonitwę. Bardzo szybko do przodu uciekł niezwykle szybki tego dnia Tobiasz Musielak, a po chwili na drugą pozycję wysforował się Jarek Hampel. Adrian Miedziński mimo usilnych prób musiał uznać wyższość leszczynian. W tym momencie wynik brzmiał trzydzieści dziewięć do trzydziestu trzech dla gospodarzy i biało-niebiescy byli już praktycznie w finale. Anioły miały już tylko i wyłącznie matematyczne szanse na awans do finału. W pierwszym z wyścigów nominowanych ostro pojechał Ryan Sullivan, który nie pozwolił Troyowi Batchelorowi wejść płynnie w łuk. Miejscowi kibice skandowali słowa jeszcze jeden, bo tylko to dawało szansę na ewentualny awans. Poczynania Sullivana w szczególny sposób chwalił toruński speaker. W powtórce czternastej odsłony gospodarze wygrali podwójnie. Skrzydła aniołów opadły w ostatnim biegu dnia. Kropkę nad i postawili Jarosław Hampel i powracający do dobrej dyspozycji Janusz Kołodziej. Ostateczny rezultat brzmiał czterdzieści dziewięć do czterdziestu jeden dla aniołów. Faworyzowany Unibax w finale jednak nie pojedzie. Krzyżakom na pocieszenie pozostał fakt, że Toruń w tym sezonie ma lepszy bilans z Unią, co usilnie podkreślał speaker pocieszający miejscowych fanów. Cóż jednak z tego, w wielkim finale pojedzie aktualny drużynowy mistrz Polski, który w dwumeczu półfinału Speedway Ekstraligi okazał się lepszy od Unibaxu.
Na wstępie przede wszystkim chciałbym podziękować naszym kibicom, którzy stworzyli niesamowitą atmosferę i byli naszym y, ósmym zawodnikiem. Trybuna e, naszych kibiców akurat jest tak usytuowana e, obok parkingu i cały czas czuliśmy ich wsparcie i to szczególnie im składam serdeczne podziękowania.
No mecz przegraliśmy, ale tak jak pan wspomniał, jesteśmy w finale i z tego się niezmiernie cieszymy i będziemy walczyć mm, o złoto z Zieloną Górą lub Gorzowem.
<clears throat> Starałem się jak najlepiej jechać, wiedziałem, że to są ważne zawody. Akurat mi zażarło na początku, więc starałem się trzymać jak najdłużej tą dobrą pasę. No tam na końcu miałem troszeczkę gorsze biegi, ale no cały czas czułem to, że, że, że pasuje robić te punkty i jechać dalej, także no cieszę się, że tak na styk przeszliśmy dalej.
Przez cały tydzień staraliśmy się przede wszystkim postawić na nogi Adriana Miedzińskiego i na wstępie wielkie podziękowania za to, że szósty dzień po operacji praktycznie był jednym z liderów tej drużyny i to jest bardzo ważne podkreślenie i poświęcenie. Przede wszystkim chciałem podziękować kibicom, bo naprawdę czuło, czuło się, że, że, że są strasznie z nami i to było, to było bardzo ważne i po biegach szczególnie, gdzie wygrywaliśmy, czuliśmy, że jest ta różnica punktowa do odrobienia. Natomiast, no tak jak mówię, nie udało się, kilku błędów się z naszej strony nie udało ustrzec. Zdecydowanie brakowało Emila Pulczyńskiego, który no, nie był w stanie dzisiaj jeździć. Natomiast tak jak mówię, pewien niedosyt po tym dwumeczu zostanie to ogromny. Wypadek Adriana w Lesznie w biegu numer trzy na nieregulaminowej nawierzchni spowodował, że tam nie byliśmy w stanie nawiązać, nawiązać regularnej, regularnej walki, żeby być w kontakcie z zawodnikami z Leszna i niestety tych punktów dzisiaj zabrakło. Myślę, że w odwrotnej sytuacji to my byśmy byli w finale, bo jesteśmy drużyną dużo lepszą. Dziękuję.
Staraliśmy robić wszystko, co w naszej mocy. Niestety tych punktów zabrakło. Zabrakło też Emila Pulczyńskiego, który w Toruniu, wiadomo, potrafił stoczyć świetne wyścigi, świetne biegi i wygrać nawet z najlepszymi. Staraliśmy się z całych sił, robiliśmy wszystko. Ja dzień w dzień miałem rehabilitację dwa razy dziennie. <clears throat> Oczywiście podziękowania dla doktora Tury Janiszewskiego, którzy wykonali świetny zabieg i, i dzięki nim praktycznie mogłem wystąpić w dzisiejszych zawodach. No i oczywiście dzięki Leszkowi, który pomagał mi w codziennej rehabilitacji. Cóż mogę powiedzieć, gratulacje za dzisiejszy mecz dla Leszna, bo byli y, jako całość drużyną lepszą, a my będziemy walczyć o brązowy medal.
Cieszę się bardzo, bo naprawdę staraliśmy się. Było niesamowicie ciężko przy okazji. Każdy walczył no, o każdą pozycję i były też ostre sytuacje. Trzeba było naprawdę uważać dzisiaj, żeby ktoś nie wpakował się pod, pod koło i wybił spod bandy, także naprawdę trzeba było szybko analizować Sytuację na torze i trzymać odpowiednie tory, ponieważ trzeba było zajeżdżać, ale zarazem szukać szybkiej trasy, także no, było dużo myślenia na torze. No, prawda jest taka, Unia Leszno jest bardzo dobra i przez to, jak jeśli ktoś jest dobry, to się go nie lubi. Niestety taka jest mentalność i, i chyba w tym przypadku jest podobnie. E, ciężko, bardzo mi przykro, że tak jest, ale no cóż, no, my nie możemy się poddawać, jesteśmy wojownikami, jedziemy dalej. No naprawdę świetna sprawa, bardzo dziękujemy, ponieważ dzisiaj potrzebowaliśmy takiego dopingu. Jak najbardziej to otrzymaliśmy, także jesteśmy naładowani energią i tym bardziej chcemy tego pierwszego miejsca.